Ja myślę, że to, że, że taki dom tu w Łodzi powstał i, i, i dzieci w nim będą mieszkały rzeczywiście ciężko, ciężko chore, to jest generalnie bardzo ważne dla, dla miasta również, dlatego że maluchy, owszem, z miasta Łodzi na pewno potrzebują takiej opieki, są chore, natomiast myślę, że ponieważ jest to jedyny dom w Polsce, to, to zainteresowanie jest większe, jakby szersze i proszę nie zamykać tu jakby możliwości, że, że te osoby spoza Łodzi też będą chciały tu zamieszkać. Mamy tylko dziewięć miejsc, mamy trójkę maluchów, czwarty będzie Dawidek i, i to są trudne decyzje, ale ja y, muszę się naprawdę zastanowić nad tym, jakie te dzieci tu będą, y, żeby one się wzajemnie stymulowały do rozwoju, żeby na siebie oddziaływały, żeby uzupełniały swoje deficyty i umysłowe, i, i, i rozwojowe, żeby po prostu y, fajnie później funkcjonowały w społeczeństwie. Dlatego to jest bardzo trudna decyzja i też na pewno nie wszystkie dzieci, które mogłyby być, tu się znajdą. I, i y, dlatego też została powołana y, komisja lekarska, która kwalifikować będzie też te dzieci. Fundacja jest w kontakcie właśnie z lekarzami wysokiej specjalizacji. Są to lekarze z, również ze szpitala na Spornej, ale nie tylko. Jest w tej komisji również psycholog. I, i chodzi nam o to, żeby właśnie tak dobrać te dzieci, żeby po prostu można było z nimi pracować i żeby fajnie zafunkcjonowały później w społeczeństwie.